Wyobraź sobie świat, w którym zasady się zmieniają, a walka o przetrwanie staje się codziennością. Przenosimy się do świata stworzonego w niezapomnianym filmie akcji z lat 80., Uciekinier, który zadebiutował na srebrnym ekranie w 1987 roku. Ten legendarny film z Arnoldem Schwarzeneggerem w głównej roli zyskał status kultowego, a jego wyjątkowa fabuła oraz oprawa wizualna uczyniły go jednym z klasyków kina akcji lat 80. Za kamerą produkcji stanął Paul Michael Glaser, a wśród aktorów, obok niezaprzeczalnego Arniego, znalazło się wielu innych utalentowanych aktorów. Jeśli jesteś fanem kultowych filmów akcji, na pewno wiesz, że potrafisz zdobyć pełne 100 punktów w kwizach o tej tematyce. Ciekawostką jest, że mimo iż film zebrał mieszane opinie wśród widzów, na stronie Rotten Tomatoes jego wynik wynosi 67% pozytywnych recenzji, wielu krytyków uznaje go za jedno z najważniejszych dzieł złotej ery VHS. Film łączy w sobie elementy dystopijnej fabuły, kiczu i typowego dla tamtych czasów nadmiaru testosteronu. Podstawą dla realizacji Uciekiniera była książka Stephen Kinga o tym samym tytule, opublikowana w 1982 roku, gdzie autor posłużył się pseudonimem Richard Bachman. Akcja filmu przenosi nas do roku 2017, w czasach, gdy Stany Zjednoczone zostały opanowane przez potężny kryzys ekonomiczny, a państwo przybiera charakter totalitarny, w którym brakuje podstawowych dóbr, takich jak woda czy jedzenie. Większość obywateli żyje w skrajnej biedzie, a władze kontrolują dostęp do mediów. Flagowym programem telewizyjnym staje się mordercza gra o nazwie Uciekinier, w której osoby uwięzione w więzieniach muszą walczyć o wolność, nieustannie uciekając przed bezwzględnymi myśliwymi. Głównym bohaterem jest kapitan policji, Ben Richards, który zostaje aresztowany po tym, jak odmówił otwarcia ognia do głodujących ludzi. W tragicznych okolicznościach zostaje wciągnięty w brutalną zabawę telewizyjną, gdzie musi walczyć z przeznaczeniem i zbierać sprzymierzeńców. Richard staje do walki nie tylko o przetrwanie, ale także o zaszczyt i sprawiedliwość. Obecnie szykuje się powrót do tego klasyka. W 2025 roku na ekrany kin trafi remake autorstwa Edgara Wrighta, w którym główną rolę zagra Glen Powell. W tej nowej wersji bohater również znajdzie się w brutalnym reality show, ale z dodatkowym elementem walki o pieniądze na leczenie własnej córki. Obok Glena Powella na ekranie pojawią się również znane nazwiska. Nie można zapominać, że oryginalny film Uciekinier wciąga widza od pierwszych minut seansu, a już teraz możesz go obejrzeć w serwisie Netflix. To znakomita okazja, aby nadrobić klasykę lat 80. przed zbliżającą się premierą nowej wersji. Niezależnie od tego, czy jesteś zapalonym fanem kina akcji, czy po prostu poszukujesz ekscytującej rozrywki, Uciekinier z pewnością dostarczy ci niezapomnianych emocji. A może masz w zanadrzu inne tematy, które moglibyśmy poeksplorować? Daj znać, co jeszcze cię interesuje.